Postanowiłem nagrać krótki filmik z naprawy Mercedesa C-klasy W dwieście cztery. Miała być szybka naprawa, samochód nie pali. Został do mnie przyciągnięty na lawecie. Co się okazało? Nie można, znaczy pokażę może, jaki objaw jest. Po przekręceniu kluczyka włącza się zapłon i mnóstwo komunikatów. Samochód nie kręci. Wywala błędy, różne, różniste. Mam już go trochę zdiagnozowanego i rozmontowanego. Od czego zacząłem? Po podłączeniu, po podłączeniu testera wykrył tylko, tylko dziewiętnaście sterowników. Wszystkie na kanie B. Nie widzi stacyjki, nie widzi innych sterowników na innych kanach. Pokazuje, znaczy nie, nie widzi w ogóle na kanie A. Przepraszam, tak, nie widzi kanu A całkowicie, ale to jest od telematyki. Nie widzi kanu E i kanu D. Pierwszy strzał, no sam. Sam podmieniony, przemierzony. W tej chwili już jest podłożony drugi. Kany, które tutaj, kany, które tutaj są. Tutaj jest kan zielony E i tam jest kan B. Są przemierzone do tutaj te kable do, do złącz, złącza kanów. Nie ma z nimi żadnego problemu. Kan od stacyjki jest przemierzony i zielony, i brązowy. Na stacyjce wszystkie zasilania są prawidłowe. Wysyła, wysyła stacyjka też czerwono-zielonym, czerwono-zielonym przewodem prąd na rygiel. W tym przypadku emulator, bo ktoś już tutaj założył emulator. Emulator działa, bo sprawdzałem. Stacyjka została wyciągnięta i sprawdzona na stole. Stacyjka działa we wszystkich położeniach. Po podłączeniu sprzętu, oprócz tego, że nie widzi stacyjki na starce, po podłożeniu sprzętu do, do programowania stacyjek i kluczyków, sprzęt też nie rozpoznał stacyjki. O dziwo, stacyjka reaguje, tak jak widać. Zapłon się włącza. Zapłon się włącza. Na testerze w Xentry widać status zapłonu jako włączony, ale kompletnie nie mogę uzyskać połączenia ze stacyjką. Poodpinałem już wszystkie, Pozostałe kany, które mogłyby mi zakłócać komunikację między stacyjką a no, na stacyjce i na, na innych, na innych yy, sterownikach. Nadal nie ma komunikacji ze stacyjką. Yy. Nie jestem pewny tego sama, który podłożyłem, ale mi się wydaje, że on był sprawny do samego końca. Będę musiał załatwić gdzieś trzeci sam. No i sprawa wygląda w ten sposób, że, yy, że trzeba znaleźć, znaleźć jakiś sposób na to, żeby stacyjka zaczęła się zgłaszać w systemie. Na razie szukam dalej. Co, co o efektach poinformuję. Szukania ciąg dalszy. Eee, przemierzyłem tutaj kany, które idą, całą instalację, która idzie do silnika. Nadal nie znalazłem połączenia ze stacyjką, to wszystko mam rozebrane tak jak było, ale w złączce kan znalazłem coś takiego. Nie wygląda to na jakieś straszne zwarcie. Wątpliwa sprawa, żeby to było, to za prosto by było, ale spróbuję to obczyścić. Zobaczymy, co się będzie działo. <clears throat> Nadal walczę z tą C-klasą. Przebywałem dwa tygodnie na wakacjach. W tej chwili czas wracać do pracy. Tak jak wcześniej pokazywałem, sam tutaj jest podmieniony, znaczy w tej chwili jest oryginalny, bo na tamtym było dokładnie to samo. Odkryłem tu taką rzeźbę w postaci dołożonego gazu. Instalacja jest w stanie fatalnym. Pokażę może tu. Sterownik sobie tak leży od gazu. Instalacja wygląda jak wygląda. To oczywiście nie ma związku. Te opaski, ściągacze na węże, widać, ktoś tego nie, w ogóle nie pozakładał. Kiedyś to było ściągane, nie pozabezpieczane, ale to już gazownika sprawa. Tak to robił. Udało mi się uzyskać połączenie ze stacyjką na kanie, na kanie E, na zielonych kablach. W końcu mam odczyt. W komputerze prze, pod, podkładałem w ogóle drugą całą instalację, porobiłem sobie taką prowizorkę, wypiąłem oryginalne kable, nic to nie dało, przemierzyłem jednego, drugiego i trzeciego sama. Doszedłem, że wartości oporów na samym samie są trochę różne. Dociążyłem go, dociążyłem go opornikiem. E, dociążyłem go opornikiem i komunikacja mi wróciła. Niestety nadal samochód nie pali, nie widzę sterownika silnika. Będę musiał zerknąć, zerknąć w schemat, gdzie dokładnie, z którego kana on czerpie informacje. W każdym bądź razie nie widzę sterownika silnika. Eee, udało mi się uzyskać połączenie z kolejnymi trzema czy czterema sterownikami, ale nadal jest tu jakiś problem. Cały czas właśnie Z tą instalacją C A N. Powoli do brzegu. Najważniejsze, że stacyjka zweryfikowana, kable zweryfikowane, połączenia zweryfikowane. Powoli odczytuję sobie błędy z kolejnych sterowników, także do przodu. No kiedyś to wyjedzie. Trop z dociążeniem szyny C A N E opornikiem był dobrym tropem. Teraz już po wypięciu tego opornika komunikacja ustała. Nie, nie widzę żadnych sterowników. Wiem, które mi się wyświetlały na, na szynie E. Miałem tych sterowników yy, chyba z pięć czy sześć. I teraz prześledzę, prześledząc tutaj ten schemat, yy, widzę, które sterowniki powinny mi się wyświetlać na tej szynie. Mam już wytypowany wstępnie, który sterownik mi to zakłóca oraz nie zbija oporu, przez co jest brak komunikacji, także postaram się załatwić drugi sterownik i go podłożyć. Przy założeniu, że mam wpięty opornik i dociążoną szynę, zaczęły działać kierunki, zaczęły działać wszystkie inne te komponenty, które są na tej szynie powieszone. Także zostały dwa sterowniki do wyeliminowania, ale muszę sobie załatwić je na podstawienie. No i mam e, auto odpalone, normalnie już zaczynam je składać. Wszystko ładnie pali. Przekręcamy kluczyk. Samochód działa. Pytanie, co było? A więc okazał uszkodzony się sterownik silnika. Co najciekawsze, umarł, ale jakoś nie do końca, bo tak jak mówię, po dociążeniu kanu wszystko działało. Po przełożeniu sterownika załatwiłem drugi sterownik, zrobiłem klona z jednego do drugiego. E, wszystko ładnie ruszyło, także pozostało mi poskładać samochód i wyjechać.